Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku Ultimate Team. Na start nagrody za Division Rivals. Po raz kolejny nagrywam odcinek wieczorkiem, za pół godziny, godzina 19, także zobaczymy, co będzie. Nie będzie podobno jakiegoś nowego eventu, podobno ma być jakaś rozgrzewka do toców, no ale mamy jeszcze szansę na trafienie jakiejś ikony, także jedziemy z pierwszą paczuchą. Są ekrany i będzie Carlos, dobra, Ramo, nie, dobra, Pau Torres. <laughs> Po raz kolejny ekrany, Martinez. Jest Inform, może Grizzly. Portugalia, lewy skrzydłowy, Diogo Jota 88, wow, kurde. No nie ma żadnej ikony. Czy będzie ikona? Nie będzie, ekrany. Pereira, dobra, Ruben Neves. I jeszcze Inform, Archer w środku. Poza nagrywaniem otworzyłem sobie paczkę tą ostatnią, 84 razy 7 i po raz kolejny wleciał do mnie Michael Owen 88. Otworzyłem sobie również wszystkie paczki za ważne mecze i tam również poleciał Michael Owen, tylko wymienny. No nie jest drogi, no ale zawsze fajnie trafić, także ten Owen chce tutaj w naszej drużynie chyba zostać, w naszym klubie. I jeszcze jeden traf z player picka 80+, Kenny Dalglish w tej słabszej wersji. No, żebyście tylko wiedzieli, <laughs> że coś tam udało mi się trafić. Ale nic jakoś mega grywalnego, no, foderki po prostu. Przechodzimy do składu, skład bez zmian od ostatniego odcinka. Nie robiłem tego Griezmanna jeszcze, bo ten inform ogólnie ma 4 gwiazdki słabszej nogi, więc POTM jest lepszy, 4 na 4 ma, także ani nie kupowałem tego Griezmanna, ani go nie robiłem z uwagi na to, że nie wiem, co dzisiaj wyjdzie. Jest przed godziną 19, po godzinie 19, zobaczymy, co tam wyjdzie. Jeśli będzie jakieś fajne SBC do zrobienia, to zrobimy je i spróbujemy trafić jakiegoś <laughs> napastnika, a jak nie, to zrobimy na napad Antoine'a Griezmanna Potma. Teraz zagramy mecz, potem zrobimy kilka pików, poczekamy do 19, no i zobaczymy. Let's go! Jedziemy z pierwszym rywalem, Ludwik FC. Jakby co, zaczynamy FUT Champions. Wyjątkowo, zobaczmy jaki składzik. Jest Eusebio, jest Cruyff, no Capdevila. Dobry skład. Ja wiem, zdecydowałem się teraz zagrać FUT Champions. No akurat tak wypadło, że teraz mam czas, żeby zagrać. Pasuje mi, także jedziemy. No nie wiem, czy będzie w ogóle coś do trafienia, raczej nie. Ta rozgrzewka ma być jakaś, więc pewnie z wszystkich kart będę musiał się wysypać <laughs> przed tocami, mimo <laughs> że ja w ogóle mało mam foderu. No ale miejmy nadzieję, że jakieś fajne rozbudowy dadzą, jakieś player picki, że można będzie jakoś to fajnie grindować. I teraz jest Eusebio, ale pięknie Maldini. Musa Diaby, o właśnie, Diaby dostanie upgrade +1, bo Bayern Leverkusen wygrało tam swój mecz. Także czekam, czekam. Ciekawe, czy jeszcze <laughs> później załapie się na ten upgrade do 5 gwiazdek słabszej nogi. Bo jeśli dojdą Do półfinału, jeśli się nie mylę, albo wygrają półfinał, to wtedy będzie miał 5 słabszej nogi, a teraz dostanie upgrade plus 1 i 3 nowe cechy, także zobaczymy, bo kurde, tak w sumie nie spojrzałem, czy on dostał już ten upgrade. Dawaj Diaby, zrób to! Jest! 1-0, Musa Diaby, pięknie. Nie, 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 nie. <laughs> Dobrze, no nie, no naprawdę myślałem, że to Van Dijk zablokuje, no Valverde na 1-1. Ale teraz, no dobrze, dobrze, bo nie mogłem się coś przełączyć na tego Van Dijk'a, pięknie De Marcos. No sami widzicie, robi on robotę, dobry jest. Teraz Roy Keane, zielonka, piękna Wernera, Eusebio. Dobra, Jaszyn, wyjdź! Kurde, no niestety. Dawaj Jota, dawaj, to jest twoja piłka, lobnij to! Zabierze. Kurczę, no dobiegł do tej piłki, szkoda. <laughs> Ale naprawdę cały czas staram się coś zrobić przeciwnikowi, on mi. No nic się nie dzieje za bardzo, więc wam tu za dużo nie pokazuję. <laughs> No staram się, po prostu staram się dobry atak jakiś przeprowadzić. Na razie średnio to wychodzi. Obaj w defensywie dobrze gramy. Zobaczymy dalej. Dobra, wpuszczam Kluiverta za Jotę, żeby ktoś wyższy był i silniejszy. Niech wejdzie Kewell za Wernera. Dobrze się broni, ale brakuje takiej kreatywności w ataku. Po prostu staram się dryblować, coś porobić. Dobra, jest teraz Sadio Mane. Co zrobi rywal? Teraz Berba spin Sadio Mane. Podanie tutaj, może jakiś tapin Kluivert? Kurde, blisko! To by było na tyle. No, wyrównany dosyć mecz. Dobrze w defensywie graliśmy, ale no zabrakło tej kreatywności w ataku u mnie i no rywal wygrał, niestety. O, dostaję aha, dobra, za rozegranie meczu FUT Champions Player Picka. Jaki to jest? 1 z 2, 84+. Jedziemy, może tutaj się kryje jakaś ikona. <laughs> 3 player picki, 80+, jest Diaby. Dwójeczka, jedziemy. Ikona może jakaś? Nie, ale jest Tomek Miller, bardzo dobry foder. No i trzeci, czy będzie ikona? No nie ma znowu, ale jest kolejny walkout Skriniar, bardzo fajnie. Okej, jest godzina 19, zobaczmy, wyszedł Abraham, droga do finału UEFA Europa League 4x4, Serie A Anglik z Romy, wykończenie 97, 99 główek. No fajnie wygląda nawet ta karta, tylko znowu, kurczę znowu, ta zwinność, równowaga, kurde, już jest taki etap gry, że mogliby troszeczkę te karty podrasować bardziej, no kurde. Ja bym go szczerze w sumie może zrobił, bo lubię takich zawodników, ale większość graczy lubi bardziej chyba zwinniejszych, także jeszcze 1,95 m wzrostu, więc jest player pick <laughs> FUT Fantasy lub Mistrzostwa Świata, kolejny. Jest także ta mieszana kampania, która była ostatnio, 87+. Są też rozbudowy, 83+, jeden zawodnik, 82+ razy 10, ulepszenie codziennego logowania TOTS. Tak więc nie mamy żadnych kart do trafienia, ale teraz przeczytałem, że paczka za 10 monet jest w sklepie. Także zobaczmy, czy ta paczka odda. I Są ekrany przynajmniej. Mahrez 86, także nawet walkout. Bardzo fajnie, jak za 10 monet biorę w ciemno. No i teraz się zastanawiam, czy zrobić player picka, czy zrobić Antoine'a Griezmanna. Dobra, zróbmy tak, wy zdecydujecie, co zrobię. Czy Antoine'a Griezmanna, czy te player picki. Macie 5 sekund, aby zdecydować. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, decyzja podjęta. Robimy player picka z Hero. <laughs> No jestem pewien, że wolicie content, nie żebym zrobił tego Griezmanna i raczej żeby się nic tutaj nie działo w tym odcinku. Zawsze jest jakaś szansa, że trafimy jakąś fajną kartę, no także zróbmy tego player picka. Dobra, pierwszy skład leci, przepalam tutaj Kewella, przepalam Kluiverta, Jotę trafionego dzisiaj. No Kewella może znów trafi, a Kluivertem miło się grało, ale no to nie jest zawodnik na dłuższą metę z jakiegoś topu, więc przepalamy pierwszy składzik. Ogólnie też przepaliłem ostatnio Puskasa w jakimś SBC, zrobiłem screena na webapie, tak żebyście tylko wiedzieli. Są ekrany bardzo dobrze, bo teraz oczywiście pójdą te karty w górę. Z tydzień temu zainwestowałem sobie w kartę 8.3, myślałem, że może po kilku dniach wyjdzie coś takiego, że będą one droższe. Mogłem poczekać do teraz, no ale trudno. No i drugi skład na szybkości, przepalony Dalglish i Owen. Reszta same zwykłe karty świecące. No i mamy po raz drugi w FIFA 23 przeze mnie zrobionego player picka z kartą FUT Fantasy Hero lub Mistrzostwa Świata. Tym razem bez żadnych zasłonek, bez niczego, po prostu otwieramy i zobaczmy, czy dostaniemy jakąś fajną kartę. Jest znowu Kewell, Morientes, tylko FUT Fantasy i Park Ji-sung. No kurde, ten Kewell to cały czas do mnie wraca, no ciągnie go do mnie. Wiecie co, biorę tutaj tego Fernando Morientesa, bo nie dosyć, że ma najwyższą ocenę ogólną, to jest z La Ligi. Także myślę, że nawet fajnie, że otworzyliśmy tego player picka. 1,86 m wzrostu, 4x4. Znowu powtarzam się, wiem, zwinność, równowaga na słabym poziomie, ale reszta, wykończenie po prostu top. Tempo słabe, ale na szpicy może sobie poradzi. Nawet dobra fizyczność oprócz tej agresji. Sprawdzimy sobie go w dzisiejszym odcinku, także Griezmanna odpuszczam, jednak go odpuszczam. Będziemy grać do Totsów tym Morientesem, FUT Champions też całe z nim zagram. No a później będziemy polować na jakieś fajne totsy, no nie? Morientes już w składzie, na napadzie i jedynie Mane, nie ma tutaj tylko dwóch punktów zgrania. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, no a myślę, że dla was jest oczywiste, no jest Mane z Senegalu i po prostu problematyczne jest to, żeby no uzyskał więcej zgrania, musiałbym mieć więcej piłkarzy z Bundesligi, ale no przecież nie wyrzucę tutaj połowy składu dla Sadio Mane, chociaż gra naprawdę super, no ale nie zrobię tego. Także zobaczmy, przetestujmy teraz tego Morientesa. Drugi rywal FUT Champions, Shims. Nie wiem, czy to tak się czyta, chyba Polak, o, Unai Simon.
<laughs> Ty, ten Unai Simon mnie zmylił. Reszta składu naprawdę bardzo dobra. Więc postarajmy się ten meczyk teraz wygrać, żeby chociaż jedno zwycięstwo już mieć. Dobra, dobra. Jest Fernando Morientes. Ej, no karny powinien być, no panie sędzio. I Johan Cruyff, no niestety. 1-0. Diaby! Kurde. <laughs> No kolejny ciężki rywal się trafił. W sensie tamten nie był aż taki. Nie cisnął aż tak od samego początku. No ale ten <laughs> tak robi. Staram się, staram się. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w dalszej części. I teraz Marcos Llorente. Kurde, dobry strzał. Roy Keane. Centra. Aj! <gasps> Morientes! Van Dijk! <laughs> Kurde. No mamy koniec pierwszej połowy. No ciężki meczyk. Rywal strzelił mi bramkę i teraz ciśnie dalej. Ja się staram bronić jak najlepiej. Wychodzi mi to. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa. Cruyff. <laughs> Nie trafia. Dawaj, Morientes. To jest twoja szansa! Czerwonka, kurde! O Boże! Widzieliście to, co zrobił Sadio Mane? O Boże, rywal nie przewija powtórki, zobacz. Aj, dobra, przewinął. Ale ja w ogóle na takim skupieniu siedziałem, nie spodziewałem się, że to może wpaść. Główka z takiej odległości Sadio Mane. I teraz do Morientesa. Wygraj to, panie. Dawaj, dawaj. Dawaj, Morientes. On ma tą zwinność, troszeczkę słabą równowagę. Ale co, to dawaj to. I teraz Morientes. Pięknie, ależ debiutancka bramka Fernando Morientesa. Rywal chyba, no nie wyjdzie z tego meczu, będzie robił jakieś zmiany, ale wow, co to była za petarda, no kosmos. Kurde, ale by to była fajna asysta, chociaż jeszcze. Szczęście, troszeczkę szczęścia nam przy... Kurde, no ale to była... Dobra, dobra. <laughs> No, co tu się wyprawia, Sadio Mane? <laughs> Jest 3-1. Chyba teraz Rage Quit zrobię rywal. Ale co tam było w ogóle? Jaki wylew, jaka kopanina. No wow. O, rywal wpuścił ciężkie działo, czyli Alovairana, ale co to jest Alovaran dla Maldiniego? Johan, no niestety, ale na zielonce załadował. Dawaj, Maldini! Maldini! O! Nie, no słupek, ale jak Maldini tam w ogóle pobiegł na napad? Kurde, szkoda, że to w słupek wpadło, no. Ale by to było dobre, Maldini, zwieńczenie tego wszystkiego. Alovairan!
Na szczęście nie trafia. Kurde, już myślałem. Rywal chyba na presie jakimś leci teraz. Bo no, to jest oczywiste. Dobra, ale bronimy się. Jedziemy, żeby nasza była to ostatnia akcja i żeby już rywal piłki nie powąchał. Jedziemy. Morientes, podanie do Sadio Mane. Sadio to kończy lobik. I mamy to. 4-2. Let's go. Wygrywamy drugi meczyk. No ale sami widzicie, co Sadio Mane robi na tym boisku. Jeden punkt zgrania, hat-trick w tym meczu. No jest po prostu kozakiem. Na koniec zrobimy jeszcze sobie jakieś rozbudowy. Niech będzie teraz 83+, zobaczmy. Jest walkout. Verratti 87, także bardzo fajnie. Niespodzianka, otwieramy teraz 10 razy 82+ i zrobimy jeszcze na sam koniec tego player picka 87+ kampaniowego, że tak powiem. Jedziemy. Może Mbappé jakiś tutaj poleci z tej paczki. W ogóle czy jest walkout? Niemcy. Hummels? Nie, dobra, Zyle 85, naprawdę. I Inform Pellegrino, nie wiem, czemu się w ogóle ucieszyłem, ale fatalna paczka, nawet jednego walkoutu nie ma, ojej. No musimy otworzyć jeszcze jedną paczkę, bo tamta była fatalna. Jedziemy, proszę, no chociaż walkout jeden, żeby z tej paczki był. No nie wierzę, chyba nie ma. Perisic 8-4, jeszcze gorzej, ja pierdzielę. Otwieramy jeszcze paczki za <laughs> ulepszenie codziennego logowania. 81+ Araujo i 5 razy 80+. Czy ta paczka będzie lepsza? Chyba nie od tej 82+. Myślałem, że Trent, no ale Trippier, dobra. Dobra, wiecie co, przepraszam was bardzo, ale przeliczyłem się. Musiałbym wydać chyba ze 100 tysięcy, bo miałem taki pomysł, żeby sprzedać Jotę i zrobić dla was tego player picka, ale no szkoda mi 100 tysięcy, jak teraz jest ta rozgrzewka, pełno tych rozbudów się pojawia, więc myślę, że lepiej porobić te paczki i zostawić na totsy. Będę sobie grindował te fodery i tak dalej i na następnym odcinku otworzymy sobie tego player picka, bo naprawdę, no szkoda mi tyle kasy wydawać, no myślę, że rozumiecie. A tymczasem ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć! Siemano, jeszcze raz dogrywam tego pika kolejnego dnia. Mam tutaj już składzik, przepalam Wernera, bo po prostu nie mam więcej foderu. Werner i tak wchodziłby tylko z ławki, więc jedziemy. Player pick, jedna z czterech kart. Czy będzie coś potężnego? Jest King? Onana, Demarcos, jest, zarąbiście. 60 tysięcy budżetu mi się zwalnia, także zarąbiście. Znowu Werner, Onana to mi się nie przyda, King, mam najlepszą obronę praktycznie w grze, więc bierzemy sobie Demarcosa i jest zarąbiście. Także po raz kolejny się żegnam, trzymajcie się do następnego, cześć.